Play for fun.
Dziadek z tej strony, serdecznie witam widzów kanału FpsMedia. Oczywiście dzisiaj Modern Warfare 3 i kontynuacja moich opowiadań dotyczących zasadniczej służby wojskowej, jaką odbyłem w mieście Białystok w rozpoznaniu. W dzisiejszym materiale chciałbym Wam poopowiadać o moim przyjacielu Adamie, który pochodził z miasta Gliwic. Adam był człowiekiem postury, można powiedzieć, niedźwiedzia, ważył lekko ponad 100 kilo. No i słuchajcie, to nie był jakiś taki człowiek obrośnięty tłuszczem, tylko człowiek, można powiedzieć, chodzących mięśni. Naprawdę to była góra mięśni, dlatego że od kilku lat Adam trenował kickboxing, także naprawdę kto spotkałby go w ciemnej ulicy, podejrzewam, że portfel to oddałby mu na kiju, by ten człowiek się do niego nie zbliżał. Ale był to bardzo pogodny, ciepły człowiek, na którego zawsze można było liczyć i zawsze, jeżeli mógł, to tylko pomagał. Dlaczego akurat chciałem nawiązać do niego? Nie wspomniałem wam jeszcze, że Adam miał także niemieckie obywatelstwo i to będzie także tematem tego materiału. Na pewno pamiętacie, że swoją ostatnią opowieść zakończyłem tym, że wróciliśmy do jednostki, no i otrzymaliśmy kilka dni urlopu po tym poligonie w Bemowie Piskim. No i oczywiście ten urlop bardzo szybko dobiegł do końca, no i każdy z nas miał obowiązek oczywiście w danym czasie stawić się do naszej jednostki, na naszą kompanię. I tak jak wspomniałem, wszyscy się wstawili, za wyjątkiem jednej osoby. I pewnie się domyślacie, kto to był. Oczywiście był to Adam. No i słuchajcie, w momencie, kiedy Adam się nie pojawił, dnia tego, do którego mieliśmy się pojawić, oczywiście podniósł się mały tutaj dym na jednostce. Okazało się, że jacyś mądrzy ludzie podnieśli alarm, że Adam w związku z tym, że ma niemieckie obywatelstwo, mógł szpiegować na rzecz naszego sąsiada, na rzecz niemieckiej armii. Dla nas było to oczywiście wielkim i jakimś tam dziwnym, śmiesznym absurdem, dziwną sprawą, która została wyciągnięta po to, by ktoś mógł zaistnieć. No, ale oczywiście trzeba było to zweryfikować. Nam, powiem wam szczerze, nie było do śmiechu, bo nasz dowódca kompanii powiedział, że jeżeli naprawdę by tak było, to Adam by miał naprawdę spore problemy. Oczywiście my patrzyliśmy na to z przymrużeniem oka, śmieliśmy się, bo wiedzieliśmy, że Adam miał ostatnio jakieś tam dziwne troszeczkę to podejście, coś tam nam przebąkiwał, że chyba raczej nie wróci, że przedłuży sobie urlop, jeżeli chodzi o ten urlop po tym właśnie tutaj poligonie w Bemowie Piskim. No i tak jak powiedział, tak uczynił. Ja powiem wam szczerze, następnego dnia miałem służbę na tutaj kompanii, pełniłem tutaj rolę podoficera dyżurnego. No i po godzinie 15 zadzwoniła na telefon stacjonarny kompanii mama Adama, mówiąc, że Adam jest już w pociągu, który zmierza do Białegostoku. No i tutaj wam powiem, że czekała Adama niemiła niespodzianka na biurze przepustek. Już czekali na niego panowie, smutni panowie w czarnych garniturach. Już wam mówię, kto to był. Byli to oficerowie z kontrwywiadu wojskowego. Było jasnością, że tacy panowie prawdopodobnie się u nas w jednostce pojawią, w związku z tym, że Adam miał niemieckie obywatelstwo. Także wiedzieliśmy o tym i byliśmy na to przygotowani. Tutaj troszeczkę zaplątałem się, język gdzieś tam mi uciekł, no ale dobrze, wracam do opowiadania. No i posłuchajcie, w momencie, kiedy Adam pojawił się, kiedy przekroczył biuro przepustek, został automatycznie zatrzymany przez tutaj oficerów z kontrwywiadu wojskowego, no i zaprowadzony na przesłuchanie. To przesłuchanie, z tego co pamiętam, trwało do drugiej nad ranem. Po drugiej nad ranem, po tej drugiej właśnie pojawił się Adam na naszej kompanii. Ja jeszcze chwilę z nim porozmawiałem, wymieniliśmy się tam naszymi spostrzeżeniami. No i Adam w związku z tym, że był nie dość, że zmęczony tą całą podróżą, to jeszcze tym przesłuchaniem poszedł spać. Na drugi dzień ciąg dalszy był przesłuchanie, ale oprócz tego Adam otrzymał karę 30 dni ZOMZ-u. ZOMZ to była taka jakby kara, która miała na celu żołnierzy ukarać za jakieś tam drobne lub bardziej większe występki z ich strony. Objawiało się to tym, że codziennie po godzinie 15 tacy żołnierze musieli się stawić do oficera dyżurnego naszej jednostki, a ten zlecał im jakieś tam prace, nie tylko porządkowe, ale jeżeli trzeba było mieć jakąś tam służbę, na przykład drużynkę, tacy żołnierze na drugi dzień byli właśnie wystawiani na takie oto pomocne tutaj służby. I powiem wam szczerze, to trwało przez 30 dni, jednak Adam nic sobie z tego nie robił. Ten miesiąc praktycznie bardzo szybko minął. Oczywiście te przesłuchania, z tego co pamiętam, przez oficerów kontrwywiadu wojskowego trwały chyba jeszcze około 3 dni, bo w zasadzie co mógł Adam przekazać, nawet jeżeli by szpiegował? No, uzbrojenie naszej kompanii, ewentualnie ilość pojazdów opancerzonych, a także liczbę czołgów, jaka znajdowała się na naszej jednostce wojskowej. W zasadzie to było wszystko, co mógł Adam przekazać naszym sąsiadom tutaj z zachodniej granicy, bo w zasadzie do żadnych dokumentów i innych jakichś ważniejszych rzeczy nie mieliśmy dostępu jako żołnierze służby zasadniczej. Także tak to wszystko wyglądało. No i oczywiście tutaj jeszcze nawiążę do tego, co chciałem wam powiedzieć odnośnie tych kilku lat treningu kickboxingu, jakie miał Adam za sobą. Z tym jest związana dosyć ciekawa historia. Powiem wam, że kilku żołnierzy z innych kompanii chciało się z nim zmierzyć. Zawsze kończyło to się tak, że walka i takie zwarcie z Adamem trwało kilka w zasadzie sekund, może nie więcej niż 15. Zawsze tacy żołnierze, delikwenci lądowali na przysłowiowej glebie i nie mieli zbytnio dużo do powiedzenia. I tak to wyglądało. Czasami było tak, że ci, co nie wierzyli, specjalnie prowokowali, specjalnie gdzieś tam próbowali Adama zaczepić. Przeważnie takie pojedynki były kończone, tak jak wam powiedziałem, nokautem ze strony Adama. No i Adam zawsze wychodził zwycięsko tak z takich potyczek. Jednak, tak jak wam wspomniałem, nasza przyjaźń trwała jeszcze w cywilu, jednak ta przyjaźń została brutalnie przerwana przez tragedię, jaka wydarzyła się z udziałem Adama. Na to wpływ miało wiele rzeczy. Jedną także na pewno dosyć istotną rzeczą było to, że wróciliśmy bardzo przeziębieni z zimowego bytowania, ale o tym opowiem wam w kolejnych jakichś tam materiałach, które będą się ukazywały odnośnie opowiadań o wojsku, bo jak wiecie, w chwili obecnej jesteśmy jeszcze w lecie. Będzie jeszcze kilka opowiadań z października, no i wtedy po październiku wrócimy do tego tematu. To tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ten mecz Wam się spodobał. Jak widzicie, tym razem nie był to fail, moab fail jak kilka odcinków temu. Tym razem się poprawiłem i mam nadzieję, że będziecie dalej śledzić kanał FpsMedia. Nie tylko moje materiały, ale także materiały moich kolegów. Pozdrawiam i do usłyszenia.